Halo, halo, cześć, siemaneczko, kuzyny. Z tej strony wasz kuzyn, a ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League'a. A jest dzisiaj z nami Alicja.
Cześć.
Ja nie będę wam mówił, dlaczego się śmiejemy, bo to e, takie prywatne sprawy. Nie no, żartuję. Nie, bo se zaraz coś pomyślą. Alicja się po prostu śmiała, bo, bo, bo przeleciała całe boisko.
Oplułam się wodą. Razem z piłką.
Razem z piłką, widzicie. Ja się nie śmieję, Alicja, żebyś potem nie mówiła, że ja się śmieję, nie?
Nie, w ogóle. Dobra, już zrobili.
Dobra, jedziesz. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że wam pójdzie ładnie. Puściliśmy sobie rankę dziki. I już jak widać pierwsza brama.
Uuu.
Zaraz dla nich. Nie, nie ma bramy.
O nie, nie, nie. Panie. Nie. Nie ma.
O Jezu, sorry. Musiałem po to polecieć, bo...
Spoko, spoko. Dobrze, dobrze było, dobrze było. Bierzesz? Bierz, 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 bierz.
O Jezus. Wow.
O, pięknie, Alan.
Dzięki, dzięki.
Spoko, spoko.
Czekam, to leci. Nie wleci właśnie. <laughs> O kurwa, zobaczysz na odcinku!
Nie wiem.
O Boże!
O Jezus.
O kurwa, jak się w psianę wpieprzyła! Ja pierdzielę! Ja się ciebie boję.
W ciebie też tak nie...
Dawaj.
O Jezu, nie mogę.
Dobra, mam to?
Mój brzuch.
Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem.
Ja też nie.
Ojej.
Mm, dobra.
Pięknie.
Save.
Patrz, popchnął mnie skurczybyk.
Wiesz.
Ładnie. O to chodzi. Moja? Moja będzie.
Dobra, dobra, dobra.
Ona się odklei jemu. Aj, szkoda.
Blisko.
<laughs> Jak się ze mnie teraz śmieje, chamsko.
Przepraszam.
Moja. Nie moja. Nie moja.
No, no.
Aha. Mówiłem, że twoja.
No, dzięki.
<laughs> Kurwa, szkoda, że tego nie trafiłem.
I tak wiesz, lecę, lecę sobie, lecę i o, jak, jak twoja, to sobie przestaję.
Tak, tak, ty se lecisz, ja bym ci powiedział, że ty...
Tak.
No, mhm.
No. O. <laughs>
I się nie śmiej.
Gdzie, gdzie lecę?
Nie powiem, ja nie będę tego mówił.
No dawaj. Taki kozak jest.
Kurwa.
O kurde, nie mogę.
Zobaczysz zaraz, jak, jak będziemy lecieć tu...
Nie.
What?
<laughs> Ale wybroniłam.
Patrz, a ja chciałem powiedzieć, zobaczymy ile bramek. O Jezus, patrz.
Kolejny save. Tak to się robi.
A Alicja Kerry w tym momencie.
Grupa.
Dobra. Idź ty kurwa downie. Masz tu.
Podaj, podaj, podaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz tu, Alicja!
Uuu, nie, nie wierzę.
Ja zjebałem to. Tragicznie zjebałem.
Ja też, ja też, nie martw się. Oj, prawie.
Aha.
Mm.
No to dwa zero wygrywamy.
No, ale to jest, przynajmniej jest śmiesznie. Co nie?
No dwa zero wygrywamy, mówię.
Wygrywamy, jedziemy po nich jak po wczorajszych naszych przeciwnikach.
O Jezus. Alicja, my strzelamy do, do złej bramki.
Co?
My musimy do niebieskiej.
O, a no tak. O, ja nie mogę.
Kurde. Dobra, no to teraz do niebieskiej.
Dobra, sorry, dobra, już. Kurde.
Sorry, sorry, czekaj, wybiję to i strzelamy do niebieskiej, bo pomarańczowa to nasza, ja zapomniałem.
Ja nie wierzę, co my robimy? No tak. Kolory mi się...
<laughs> Zjebałaś akcję! Masz!
To nie gadaj.
<laughs>
No co ty śmieciu, głupi mały. Nie ty.
Pa, jak mnie popycha.
W pięćdziesiątym drugim.
Ładnie. Ja pierdolę. Ła!
Sama sobie wywaliła.
Jezus! Nie, no nie traf tego, ty kurde mały karakanie.
Jak to nie weszło, powiedz mi?
Brzydki. Dawaj, dawaj, wpadnij.
Alan.
Nie wiem, patrz, nie wierzę w to.
Mm.
No też nie weszło. Coś pecha mamy dzisiaj, nie?
No i co? No naprawdę, nie?
Pierw strzelamy do pomarańczowej.
Do własnej bramki, a teraz kurczę w, w, w dobrą nie możemy trafić.
Ładnie, brama.
Wejdź! Mm. Co za... Dawaj. O.
Jezus, Jezus.
Dobra.
Aha.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Nie mam boosta.
O, okej. Spoko, spoko.
Jadę po boosta.
Nie ma?
Ładnie. Nie ma bramy?
Nie, nie wejdzie. O, co? Ja myślałam, że to za wysoko leci.
Ja też myślałem, właśnie dlatego nic nie robiłem.
O. Ja mogłam skoczyć, ale... O. <laughs> Zatrzymałam się przed bramką.
No comment, Alicja.
Ale czemu, czemu ty się do mnie tak ten...
A, dzwonią mi teraz na odcinku, dzwonią. To konkretne dzwonienie.
To ja...
Nie, nie, nic. Ja nie odbiorę. Spierdalajcie, nie obdzwońcie mi tu.
O. Dawaj, dawaj, Alan, Alan, Alan.
Nie mam boosta, nie mam boosta.
Musi ją tylko od boku.
Kurwa, nie. Strasznego pecha mam.
No jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Ładnie.
No patrz, jaki tarakan. <laughs> Poleciały.
Kurwa, znowu do pomarańczowej strzeliłem! Kurwa! Ty, ale bez jaj.
Co to był, co to był za freestyle?
<laughs> Chciałem polecieć do piłki, no co? <laughs> Co? Myślałem, że to nasza bramka, no co?
Jedziesz za piłką.
<laughs>
Jedziesz za piłką. I robisz salto. Nie mogę.
Dawaj jedną, strzelimy! Honorówkę, dawaj, Alicja! Masz teraz, patrz, patrz! Masz! Alicja! Dawaj od bandy! No i chuj. Konkretne G G. Takie, takie jak na pralce G G.
O kurde.
Ja pierdolę. Nie, no mamy, mamy pecha po prostu dzisiaj. <clears throat>
No, no, to, to jest czysty pech. Eee, Boże.
Konkretne y, wpierdoliła się w ścianę.
To konkretne salto na obronie.
<laughs> Ty chamie. Ty, ja mam teraz tak, y, gwiazdkę złotą Dywizja jeden. Spadnę do y, Challengera trójki, jak przegram.
O nie, ja ci nie pozwolę spaść. Nie, nie ma tak.
Nie pozwolisz mi spaść?
Będę cię trzymać.
<laughs> I bierze pani się śmieje znowu, nie? Konkretne spaść w dół. <laughs> Dobra, jadę. Dobra, teraz tak. Wszystko będzie zaplanowane teraz, patrz.
Wiesz? Tak.
On teraz to trafi, nie? Wybije mi to. Sobie znowu to pierdolnie, nie? Ja to wybiję w tym momencie i podaję ci do środka.
A ja ci teraz powiem, on to wybije.
A ty się nie wiem gdzie... Aha, to nie to. No i yy, poleciałaś przed piłkę, dobra.
O kur...
No problem.
Nic się nie... O, dobra, jednak się stało. Broń to!
Kurwa, zapomniałem, że do pomarańczowej mamy wstrzelić. Alicja, co taka cisza? <laughs> Się nie śmiej, kurwa, bo masz zero punktów. Zero punktów ma.
Mam dziesięć punktów, Pało.
Łe.
Na, na, na.
Nawet cię na bramce nie ma, weź.
Nałóż się do zera liczyć.
No i po co to ma wpaść? I mam ją bramkę, pa. Aha, dobra. Ładnie. To jest tak. Łe!
Mamy pierwszą. Mamy pierwszą bramkę. Dlaczego tak szeptasz?
Chciałam fajnie brzmieć.
Fajn, fajnie co? Fajnie co? Powtórz, bo nie zrozumiałem.
Brzmieć.
Ja cię nie zrozumiałem, ale na pewno coś powiedzi...
Chcia, chciałam, chciałam fajnie brzmieć.
Aha.
Tak wiesz, tak...
Tak, tak, ym...
Tak, tak.
No ja wiem, o co chodzi, tylko nie chcę tego mówić. Ja wiem, ale o co ci chodzi.
O Boże, <laughs> nie mogę.
<laughs> Patrz! Brama! Czy nie?
Nie za bramkę.
Breakdance'a zatańczyłem.
Jak zawsze. Kurczę.
Gdzie ty jesteś, Alicja? Aha, z tyłu. To konkretny z tyłu.
Naprawdę, nie, nie wiesz. O, ładnie, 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 ładnie.
Jak na razie jest jeden jeden.
No, jest bardzo dobrze. Bo widzisz, bo to, bo to ja ci nie pozwalam spaść.
<clears throat> No, ale czy, ciekawe, czy z rangi, czy naprawdę nie pozwolisz mi spaść.
No, ale skąd spaść?
Nie powiem ci, zostaw mnie. <laughs> Jesteś tam?
Jestem
Masz. Pięknie.
pięknie.
I o to chodzi, Alicja.
No nie wiem, tak
Ja ci nie, też nie pozwolę spaść. <clears throat> Słyszeliście?
Mm.
Mm.
Ale skąd?
Ehm, z, z rangi.
To dobrze.
Ale ty nie masz rangi, także nie wiem. O kurwa.
O ty małpo.
No to, ale to, nie, no to dobrze właśnie, bo wtedy, nie, dobra, nie będę rozwijał tematu, kurwa.
Ale ja mam rangę. Ja mam, ja mam rangę przecież.
Łe. Masz to?
Wiesz, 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 wiesz.
Nie.
Nie, nie, ja sobie stoję na bramce, bo ja się...
Dobra.
Bo ja bezpieczna jestem.
Kurwa. Dzięki, Alicja. Chciała, no ja nie będę mówił, co ty chciałaś tam zrobić.
Chciałam, chciałam w piłkę.
Tak, mhm, ale wjechałaś mi w tyłek.
Też fajnie.
Ja pierdolę. <laughs> Konkretne fajnie.
Już, ja, ja już, ja już biorę.
Jak tu mam bram, że bramę masz, patrz.
A, ha, ha.
Trzy jeden. Nadrabiamy wszystko. Co powiesz, ale zrobić jakiegoś freestyla?
No.
Wrzucisz mi jakąś ładną piłkę, żebym freestyla zrobił?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Jedź.
Jadę.
Będzie taki freestyle jak na tamtej obronie. W poprzednim meczu.
<clears throat> Tylko że lepszy i do, do dobrej bramki, tak.
<laughs> Tak, tak.
Patrz, na przykład taki. Z, no w chuja go zrobiłem.
<laughs>
O Jezus. Ale widziałaś, jak go ten sfejkowałem?
Nie no, dobra, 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 to była zmyłka level master.
To, no to było wszystko zaplanowane.
Tak, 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 Alan.
Masz tu.
Pięknie.
Ale obrona, ale ja jestem dobra, o mój Boże.
No jesteś dobra.
What a save! Patrz, patrz.
Aż what a save pisze.
No widzisz, nawet przeciwnik, przeciwnikowi się spodobało.
Ty, dobra, bo ja go zaraz wyjaśnię. Co, zdradzasz mnie teraz z przeciwnikiem?
<laughs> Nie no, zazdrosny jesteś?
Je. Nie no, pierw mówisz, że nie pozwolisz mi spać, a teraz z przeciwnikiem kręcisz?
<laughs> Jesteś nie kręcę. Nie pchaj mnie.
Ty kurwa, wiesz, że ja się w ogóle nie ten... Ja się nie staram ani nie skupiam. Ja nie wiem co...
Nie wiesz, ja też się śmieję cały czas z ciebie.
Ze mnie. Ja się z ciebie śmieję.
<laughs>
Masz tu. Brama.
Patrz jaki freestyle. Patrz jak poleci, patrz, patrz.
Brama! Alicja w tym momencie carry, motherfuckers! Patrzcie na to.
<laughs>
To ale ładnie ci to wyszło, pokaż to. No to powiem ci konkretny freestyle. Ten już nie wiedział, co zrobić. No, G G.
Patrz się poddali, G G. Alan.
Podali się. Aha, Alicja ma więcej punktów niż ja. Three goals. Ja mam, ja mam jeden epic save.
Mm, dobrze.
Zagramy trzeci.
Pewnie.
Bo Alicja wpierdoliła się w ścianę, e, jak dzik w kurę.
A ty zrobiłeś salto na bramce.
Jakie salto na bramce? O co ci chodzi? Bo ja tego nawet nie pamiętam. Co ja tam zrobiłem?
To jest, zobaczysz na odcinku. Pokażę ci.
<laughs> Jakie bra... Jakie salto?
<laughs> Znaczy, nie na bramce, tylko chciały się, chciały się bronić.
Hmm. <laughs> Aha, już wiem, o co chodzi.
Nie
Już wiem jakie...
Nie mogę nic powiedzieć, bo się śmieję.
<laughs>
To jest straszne.
Już wiem jakie... Ja, ja już wiem, jakie salto ci chodzi. Tak jak e, u, Bolek na dywanie wtedy zrobił.
Jak Bolek na bramce.
<laughs> O kurwa! Wiesz, że on ogląda moje odcinki?
Nie. Pozdrawiam. Dwa save'y.
Łe, co to był za lag?
Dwa save'y dostałam.
Alicia!
Nie, to nie.
Bronisz to? Bronisz.
Bronię to. Biorę boosta.
Tylko powiem ci, że nienawidzę tego boiska.
Ja też nie. To jest najgorsze boisko ever. Ale damy radę. Gruszka team.
Jezu, już Alicja zaczyna od gruszki! Ja pierdolę. Ja nie mam gruszki. Na mnie mówią na Rocketa, znaczy jak gram w Rocketa, to na mnie mówią Masijas, bo ja w masarni kiedyś pracowałem i kieł... kiełbasy tam y, kroiłem.
Pracowałeś kiedyś w masarni?
Nie, nie pracowałem naprawdę, ale tak, takie przysłowie, bo, bo, bo ja ten, y, nawijałem normalnie kiełbasy na pęto. <laughs>
Nie.
Także ja kiełbasę mam, a ty co myślisz, tobie to nie wiem. O kurwa.
Ale przecież pokazywałeś mi gruszki.
Jezus, ale owoce ci pokazywałem, a nie.
No, no a co? O czym ty myślisz?
Kurwa, sąsiad tam światło zapalił, ja się wystraszyłem.
Pięknie.
Chuja zrobiłem ich. Patrz na to.
No.
Myśleli, że ja strzelę.
Mm. Oblałam się.
Co zrobiłaś?
Oblałam się.
Oblałaś się?
Mam pada mokrego, poczekaj.
O Jezus, na, na szczęście nie masz nic innego mokrego.
Dobra. Tego nie wiesz.
O Jezus. Kurwa, konkretny odcinek, łapka w górę za to, nie? Konkretny odcinek.
O Jezu.
O, broń.
Dobra. <clears throat> O, jaki popio.
Wait! Nie ma, nie ma, nie ma. Ale będzie chyba kontra ładna.
No, dajesz. Jestem na środku.
Ja.
O, za mocno.
Uważaj.
Nie wierzę, jak poleciało, sorry, przepraszam.
Brama. Dobra, nie, so...
Muszę, muszę wytrzeć pada, bo jest cały zalany.
<clears throat> No dobra, no na, na, najważniejsze, że tylko pad jest zalany.
Tego nie wiesz.
<laughs> Ja pierdolę, nie chcę wiedzieć. Na pewno nie teraz.
O.
Może po odcinku.
Okej, okej, okej. Fajnie. Co się dzieje?
Łe.
O, łe, łe, łe. Nie, szkoda, że wziąłeś. Mogłam ci powiedzieć.
Masz tu. Dobra, ładnie, ładnie.
O Jezu, w bok, przepraszam.
Jak się ładnie odbije. Pięknie.
Pięknie, Alan, po prostu.
Dzięki. O to chodzi.
Mhm.
No jeden przegrany, dwa wygrane będą, będzie git jeszcze na tej mapce. Co, ja w ogóle nie lubię tej mapy, bo jest kurwa najgorsze boisko.
Jeszcze, jeszcze jak się śmiejemy cały czas, to w ogóle.
W ogóle się nie staram, ludzie, naprawdę. Jakbyśmy tak starali się, to byśmy chyba zjecha- zjechali ich do zera i nie wiem, do...
No. Jak wcześniej, nie?
<clears throat> Tak, to wcześniej to... Yy, no, no comment, nie?
No, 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 no. No. Ale wcześniej przecież to dziesięć zero było. Dla nich.
A ty mówisz... Ty mu... No, właśnie o to chciałem... Właśnie to chciałem powiedzieć dla nich.
Nie ma?
Ładnie, pięknie.
<clears throat> Dziękuję, tak, dziękuję.
Kontra będzie, czy nie? Pojedziesz do środka?
Jestem w środku.
Oj, szkoda.
O, ale ładnie obronił.
Uważaj, na bramę.
Nie ma?
Pięknie.
Trzeba teraz uważać, mogą robić.
Kontra będzie z tego.
Dawaj. O, troszkę w bok poleciało.
Bierz to, Alicja.
Mhm, poczekaj, poczekaj.
O Jezus.
O, chciałam poczekać. No, masakra.
Ale to szybkie było, sto szesnaście na godzinę.
No. Masakra.
Pokaż, co on zrobił. Aha.
Za nisko wyleciałam.
Ładnie. O kurwa, ale brzydka.
Masz, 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 masz. Freestyle! Freestyle!
Nie, żaden freestyle się ba... CO?!
Dobra, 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 dobra.
O Jezus!
Jest dobrze, jest dobrze.
Całe szczęście.
Ale to było i tak ładne. Patrz. Blisko było.
Już się bałem freestyla zrobić. Dobra, to teraz daj mi wrzutkę, ja zrobię freestyla.
Mm. Dobra.
Zobaczymy, jakiego freestyla zrobimy. Dawaj.
Ty jedziesz. Między lepszy niż Jay-Z.
Ja będę polski Jayzer.
Polsko-niemiecki chyba.
Polsko-niemiecki, włoski, niemiecki, angielski. <gasps>
<laughs>
O kurwa. <clears throat> Jayzer.
No. Międzynarodowy Jay-Z.
O jebany.
Oj, obroni to? Tak. To też obroni?
O jebany.
Dobra, ja na bramkę idę.
Wybito. Ładnie.
Dobra. Oj. A czemu mi tak zlagowało?
Zlagowało cię?
<clears throat> No, zlagowało mnie.
Ojej.
Dobra, pięknie.
Ładnie.
Szkoda, że boosta nie mam.
O Jezus.
Obronisz to? Proszę cię, obroń to. Mam mało boosta. A dobra, przeleci.
Kurwa, co ja robię?
Jedź, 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 jedź. Bardzo ładnie. trzydzieści sekund, damy radę. Ja już na bramce tam stoję, dobra.
Freestyla chciałem jednego. Dawaj, Alicja, wybij to.
Dobra, biorę, biorę. Dobra.
O. Chociaż, damy radę jednego jeszcze?
Dawaj.
Aj, szkoda.
Okej. Dawaj.
Dawaj. Łe.
Dawaj.
What?
Dajesz!
Co?
No nie wierzę, było w bramce!
Ja pierdolę.
No ja.
Nie wierzę. Ale to piękne było na końcu.
No, świetne.
No dobra, nie spadłem z rangi. Utrzymałem to, co miałem.
Ej, jaką skrzynkę dostałam?
Do otwierania.
Tle...
Co? No co do otwierania? A co ty chcesz z tą skrzynką zrobić? No do otwierania skrzynka.
Nic, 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 dobra. Ja ci później powiem, jaką dostałam.
Dobra, okej. <laughs> Dobra, mordki, słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Chcecie więcej takich odcinków z Alicją, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz fajny. No i co, ja dziękuję za oglądanie, witam, tu, witam, kurwa.
Dziękuję.
Do następnego, dzięki Alicja za odcinek.
Cześć.
Elo, Priona, pozdro.